Święta dożynkowe już za nami, zakończył się błogi czas wakacji, a jesienna aura nie pozwala zapomnieć o nadchodzącym sezonie na czapki i szaliki. Niektórzy jednak nie godzą się na to, by szarość zawładnęła samopoczuciem i zwyczajnie przenoszą imprezy plenerowe pod ciepły dach. Pierwsza bobrownicka biesiada strażacka, która odbyła się w minioną niedzielę, to dobry przykład tego, jak można bawić się jesienią.
W ramach tej biesiady wspólnie z tymi, którzy przyjdą jako goście, będziemy śpiewać bardzo znane, popularne piosenki biesiadne. Przygrywać nam będzie kapela folklorystyczna Bobrowiacy. Przewidziane są konkursy, przewidziane są informacje związane z historią rolnictwa. Przygotowaliśmy także poczęstunek, domowy smalczyk, ciasto, wypieki też domowe. Myślę, że będzie tanecznie, zabawnie i smacznie.
Biesiada spotkała się z dużym zainteresowaniem lokalnej społeczności, która bardzo dobrze przyjęła taką formę rozrywki.
Myślę, że przede wszystkim to wynika z tego, że w ramach Ochotniczej Straży Pożarnej mamy sekcję kulturalną, która co roku organizuje różne koncerty, spotkania artystyczne. Moją rolą jako sołtys, jako sołtysa jest zaspokajanie potrzeb mieszkańców i reprezentowanie ich na zewnątrz, a głosy, by zorganizować takie wspólne biesiadowanie, dochodziły mi już od kilku miesięcy, a można i powiedzieć lat trzech. I dlatego dzisiaj się spotykamy w takich okolicznościach.
Słowa podziękowań za tak duże zaangażowanie w lokalne życie towarzyskie padły także z ust wójta gminy.
Ja w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować druhom z O S P z Bobrownik. Przed chwilą to wspomniałem na sali, za to, że podejmują. To jest pierwsza taka inicjatywa, yy, która, która ma miejsce. Co prawda Bobrowniki mają taką specyficzną jakąś naturę, że yy, no ludzie chyba muszą się i lubią się bawić, jak jest już ciemno. Nie lubią przychodzić na, na widne imprezy, ale bardzo miła atmosfera. Yy, fajny, fajnie można wypocząć, spędzić miłe popołudnie, zwłaszcza dla osób starszych. Mam nadzieję, że, że to się przyjmie i takie uroczystości będą organizowane częściej. Może nawet wspólnie zorganizujemy coś, coś większego, wspólnie tutaj pan sołtys razem z gminą w większym rozmiarze. Jeżeli będzie taka, taka chęć i społeczeństwo będzie to potrzebowało i chciało, na pewno też się będziemy chcieli w to włączyć i pomóc, żeby to rozrosło się do rangi troszkę większej.
Bobrowniki mają coraz więcej do zaoferowania, a takie inicjatywy integrujące społeczność jeszcze lepiej spajają lokalny patriotyzm.
Przede wszystkim Bobrowniki, jak panowie tutaj zauważacie, troszkę się zmieniają. Został unowocześniony teren przy rzece Gryzce, gdzie za chwilę będzie uroczyste otwarcie tego terenu. Tam będzie miejsce plenerowe. W połowie października zamontujemy siłownie zewnętrzne, pierwsze siłownie, które będą w naszej gminie. My w wszystkich gminach już są takie siłownie, u nas nie było. Siedem elementów. Od czerwca gmina jest właścicielem ruin zamku. Mamy z tym też związane wiele, wiele atrakcji, które chcemy, żeby przyciągały turystów.
Obecnie gmina rozpoczyna już przygotowania do Wigilii dla osób starszych i samotnych, na którą zaproszono już ponad czterystu gości.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.